Witam Państwa bardzo serdecznie po raz drugi na konferencji prasowej kandydata na prezydenta miasta Konina Dariusza Wilczewskiego, który przedstawi dzisiaj swój program, jak również wspomni kilka słów na temat projektu Kultura naszą wspólną pasją, Wielka Zbiórka Małych Rzeczy. Oddaję głos teraz panu
Chcieliśmy dzisiaj zachwalić nasz program, jednocześnie poinformować, że od wczoraj funkcjonuje nasza strona internetowa kandydata na prezydenta Dariusza Wilczewskiego www.dariuszwilczewski.pl. Dlaczego ta strona jest inna od wszystkich? Dlaczego ten program jest inny od wszystkich? Ja nie będę go omawiał punkt po punkcie. On jest bardzo atrakcyjny. Nie starczyłoby nam czasu, żeby omówić każdy element tego programu. Natomiast innowacją jest to, że jest to program, który jest konsultowany z mieszkańcami. On nie ma formuły programu zamkniętego, ponieważ na stronie uruchomiony jest formularz konsultacyjny, na który każdy mieszkaniec może zgłosić swoją uwagę, swój pomysł, tak żeby ten program był uzupełniany i stał się coraz bardziej pełny. Stosowaliśmy element bardzo nowoczesny. Tego jeszcze w Koninie nie było. Moi szanowni przyjaciele, którzy kandydują ze mną na urząd prezydenta miasta Konina, w związku z tym, że stawiamy na miasto obywatelskie, miasto konsultujące, chcemy, aby te wszystkie nasze wizje, nasze projekty były skonfrontowane z mieszkańcami Konina i my się tego nie boimy. Dlaczego to jest fajne? Z jednego względu mamy dostęp do opinii mieszkańców, z drugiej strony unikamy hejterów internetowych, ponieważ na tej stronie naszej, jeżeli ktoś chce z nami prowadzić dialog, będzie proszony o podanie po prostu swojego adresu mailowego, na który my na pewno odpowiemy. W związku z tym, że jednym z elementów naszego programu jest świat kultury, jest udrażnianie tego świata kultury, jest jego rozwijanie i niejako wciąganie mieszkańców Konina, współtworzenie Kultury. Chcielibyśmy zaprezentować dzisiaj jeden z projektów, bo chcemy, aby te wybory służyły czemuś dobremu. Żeby to nie było tylko pustosłowie kandydata, wybory, zagłosują ludzie, wybiorą, nie wybiorą. Chcemy przy okazji wyborów stworzyć dobre projekty, które będą kontynuowane po ich zakończeniu. Dzisiaj pierwszy z nich, są tutaj ze mną autorzy. Projekt nazywa się Kultura wspólną pasją. I na czym on polega? On polega na tym, że w Koninie od jakiegoś czasu zawisły takie plakaty. Chcemy dzięki tej akcji pozbierać niepotrzebne ludziom książki i przekazać bibliotece. Szczegóły autorzy tego projektu. Proszę bardzo.
Kandydatka Monika Gaj na fotel radnej. Chciałabym Państwa zachęcić do udziału w tej akcji. Chcemy zebrać wszystkie niepotrzebne Państwu książki, albumy, muzykę i filmy na płytach CD i DVD, winyle, plakaty, bilety koncertowe, wszystko to, co wiąże się z kulturą. Chcemy to przeznaczyć dla Miejskiej Biblioteki Publicznej celem jej pomocy. Tutaj kolega powie dalej.
Zamysł jest taki, że jest utworzonych parę punktów do odbioru tych książek, między innymi u naszej inicjatorki Moniki Jaj na ulicy Spółdzielców, to jest manufaktura wszystkim znana. Następnie w dwóch punktach Wideo Świat, jeden na Szeligowskiego na Zatorzu, drugi na Spółdzielców na Chorzniu. Następny punkt jest na ulicy Błaszaka u naszego kolegi Leszka Zegarmistrza, który też kandyduje do Rady Miasta. Z kolei jest punkt u innego naszego kolegi, który ma punkt komputerowy na ulicy Kościuszki. No i można również do dwóch punktów Miejskiej Biblioteki Publicznej te książki odnieść. Na koniec tej akcji planujemy rzecz chyba też oryginalną, mianowicie dla każdego, kto przyniesie z sobą te właśnie wspomniane książki, płyty i tak dalej, dostaje darmowo od nas zaproszenie na specjalny koncert 13 listopada w sali klubowej Oskarbu na ulicy 1 Maja. Znany chyba wszystkim klub, nie tylko koninianom, ale również mieszkańcom z innych regionów Polski, jako że ten właśnie klub zdobył sobie swoimi koncertami bardzo dobrą renomę i na tym koncercie wystąpi nie kto inny jak miejscowy zespół King Rocker, też chyba znany zespół, to są muzycy z zespołu Black Sun, no i z innych konfiguracji muzycznych. Będzie to koncert, gdzie będą prezentowane przede wszystkim muzyka, znane covery znanych wykonawców światowych. Zapowiada się naprawdę, no żeby nie powiedzieć brzydko, fantastyczny koncert. Zapraszam.
Jeszcze dodam, Akcja już trwa od 22 października do 8 listopada włącznie. Koncert będzie 13 listopada na Starym
I tak, żeby na dobry początek jeszcze, ja się jeszcze posłużę swoimi zbiorami płyt winylowych, jako że w Koninie kojarzą mnie przede wszystkim z różnych dokonań muzycznych, organizacji koncertów. Oddam płyty naprawdę w dobre ręce. Alfred, dawaj pudło. Niech to będzie nasz dobry początek na tej akcji.
Ja tak już powiem poza protokołem, że jak roznosimy te plakaty i tłumaczymy, w czym rzecz jest, że to jest taki troszeczkę nowy sposób prowadzenia zbiórek, które niejako troszeczkę trącają o prawo zbiórek publicznych, ale go jakby nie dotykają, ponieważ my w zamian za datek, książkę, oferujemy w zamian bilet na koncert. I powiem szczerze, że czy to będą warzywniaki, czy sklepy spożywcze, gdzie się wchodzi, to ludzie gdzieś tam już o tym projekcie słyszeli, także proszę się wieszać, nie ma żadnego problemu. A gdy nie, także jest kilkanaście dobrych projektów i ta kampania wyborcza, ona nie będzie taka jałowa. Będzie kampania, która ma przynieść skutek. Skutkiem, czy efektem tego naszego projektu będą książki, będą CD, będą płyty winylowe, które będą przekazane do biblioteki. Skutkiem będzie również koncert wspaniały i jakby pokazanie, że mamy wspaniałych ludzi, którzy potrafią takie koncerty zrobić w Koninie. To jest właśnie ten skutek. Ogłosimy też niebawem pewną rewolucję internetową w Koninie i wiele, wiele innych projektów, nie będę uprzedzał. Mamy pewien harmonogram, mamy rozpisane to na partytury do 14 listopada. To na pewno, a kto wie, czy nie dalej 17 do końca listopada. I właśnie w tych konsultacjach można zgłosić swoje uwagi, swoje pomysły. Nie uważamy wcale, że ten program jest programem zamkniętym, ale jest programem otwartym i będzie modyfikowany. O te zdarzenia, o te dobre pomysły, które mogą pomóc miastu rozwijać. Zapraszam serdecznie na mój portal kandydata na prezydenta dariuszwilczewski.pl. Warto współtworzyć z nami program wyborczy kandydata na prezydenta.
Czyli rozumiem, że program wyborczy stworzą tak naprawdę wyborcy, mieszkańcy Konina.
Program wyborczy został stworzony i zogniskowany, skanalizowany wokół trzech obszarów. To jest praca, rozwój Konin. Praca, czyli pomysły na nowe miejsca pracy i na to, jak zaktywizować bezrobotnych. Rozwój, pomysły, jak ukierunkować miasto Konin, żeby mogło skutecznie zatrzymać wyjeżdżających. I w końcu Konin, To jest pomysł, jak stworzyć miasto obywatelskie sprawiedliwe i dostępne w równym stopniu dla wszystkich mieszkańców. Natomiast to jest tak zwany szkielet. To są pomysły moje, moich przyjaciół doktorów, to są pomysły mieszkańców Konina, moich kolegów kandydatów na radnych z Konińskiego Klubu Samorządowego. Natomiast nie uważamy, żebyśmy chcieli się zamykać w tym programie. Chcemy, żeby ten program był rozwijany, uzupełniany i żeby konsultowali z nami wspólnie i tworzyli mieszkańcy Konina. Dzisiaj takim pierwszym projektem, który jest uwidaczniany w ramach programu rozwoju kultury, jest program Kultura Wspólną Pasją, naszą wspólną pasją, który ma na celu jakby zebranie niepotrzebnych Państwu podręczników, książek, płyt, CD i przekażemy w Państwa imieniu, w imieniu mieszkańców te wszystkie media do biblioteki publicznej. Czyli jednym słowem to, co macie Państwo w szafach niepotrzebne, jest czas, jest miejsce, żeby zrobić porządek świąteczny, przedświąteczny. To proszę przynoście do wytypowanych 7 punktów, które będą widniały na plakatach. Ten plakat dzięki uprzejmościom redakcji konińskich będzie udostępniany Państwu. Ja poproszę tutaj autorów tego projektu, żeby opowiedzieli o nim, przedstawili się i opowiedzieli o nim, co tak naprawdę ten projekt ma na celu.
Dzień dobry, Monika kandydatka
Co jest celem tej akcji?
Celem jest przekazanie tych wszystkich rzeczy do miejskiej biblioteki po to, żeby uzupełnić wszystkie księgozbiory.
Co zbieracie od kiedy zbieracie?
Słowo. Miesiąc temu nie wiedziałem, co to jest Facebook, Messenger.
Zbieramy książki, zbieramy audiobooki, zbieramy muzykę i filmy na płytach CD, winyle, plakaty, loty koncertowe, wszystko to, co się wiąże z kulturą.
Ja się tego nauczyłem.
Później będziemy to sobie fajnie przeglądać i wyłapywać takie perełki.
Responsywna strona to jest taka, która jest dostępna zarówno na stronie w internecie, jak w telefonie.
Może ja się włączę, jestem też współorganizatorem, Ryszard Bazarnik. I mianowicie, tak jak Monika wspomniała, naszym celem było przede wszystkim sięgnąć po hojność mieszkańców miasta, którzy książki niekoniecznie zalegające na półkach, ale które mogą też być w jakiś sposób poprzez przekazanie służyć innym mieszkańcom.
Ja tutaj informuję, że masz tutaj możliwość konsultowania. Możesz sobie nawet z telefonu konsultować program.
No to jest taka akcja. No i tak samo z płytami, których na pewno każdy z nas ma bez liku. Ja też dzisiaj dzisiejszym otwarciem tej akcji dostarczyłem parę płyt właśnie muzyki klasycznej, która, kto wie, no może znajdzie grono odbiorców właśnie słuchając w warunkach Biblioteki Miejskiej tego typu płyty, czy nawet pożyczając. I na końcu może akcji powiem jeszcze tyle, że 13 listopada Dla wszystkich tych, którzy się przyłączyli czynnie do tej akcji, dostają wszyscy od nas zaproszenie na koncert specjalny w klubie Oskar, gdzie będzie grał zespół King Rocker, miejscowy zespół, który gra covery znakomitych światowych wykonawców. No i mam nadzieję, że będzie przednia zabawa.
A na sam koniec zapytam, to jest jednorazowa akcja, czy to będzie akcja cykliczna, która już się na stałe wpisze?
No właśnie, że nie, bo tutaj Alfred od 3 lat w swoim punkcie Wideoświat ma specjalny regał, gdzie są dostarczane książki. I to, mam nadzieję, my kontynuujemy tą akcję, a może rozszerzymy to na inne punkty właśnie ten pomysł.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś sądzi, że my działamy tylko akcyjnie, to chcę powiedzieć, że ta półka z książkami funkcjonuje już trzeci rok i będzie funkcjonowała dłużej, mam nadzieję jeszcze długo, długo, długo. Wiele osób przynosi tu książki, inne po te książki przychodzą. Ja jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony.